W październiku dwa tysiące czwartego roku premierę miało G T A San Andreas, które wszyscy pokochali. W tym samym czasie ukazało się też jeszcze jedno G T A, o którym dzisiaj nie pamięta prawie nikt. Sponsorem zagrajnika jest Corsair, producent ultralekkiej myszy M siedemdziesiąt pięć R, klawiatury mechanicznej K siedemdziesiąt Core i innych peryferiów dla wymagających graczy. A teraz wiele z nich można dostać na świątecznych przecenach na oficjalnej stronie Corsaira. Ach tak, G T A San Andreas. Gra dzieciństwa, która niemal tyle samo frajdy, co za dawnych lat, daje mi i dziś. Dosłownie parę miesięcy temu grałem w nią po raz kolejny i nawet pomimo faktu, że była to ciągle felerna edycja definitywna, bawiłem się doskonale. Bo nadal ogromny, pełen detali świat. Serio, ogromny i że aż trzy miasta? Na mnie osobiście nadal robi to wielkie wrażenie i mam nadzieję, że w G T A sześć dostaniemy przynajmniej jedno dodatkowe, większe miasto poza Vice City. Nawiasem mówiąc, moje ulubione miasto San Andreas to San Fierro, a wasze? Rewelacyjna była także fabuła San Andreas, pierwszym dobrym protagonistą w historii serii. To jest takim, który gangsterkom parał się tylko dlatego, że musiał, ale tak naprawdę był spokoziomkiem, który chciał po prostu spokojnie żyć ze swoimi bliskimi. W końcu ogromne możliwości, bo to jak dużo aktywności, zadań pobocznych i sekretów było w San Andreas, przyćmiewało większość ówczesnych produkcji. Dla odmiany oprawa była już wyraźnie przestarzała. To, co zachwycało jeszcze dwa lata temu w Vice City, w San Andreas wyglądało ubogo, zwłaszcza w porównaniu do innych głośnych w tamtym czasie produkcji. Bo przypominam, że to był rok między innymi Half-Life'a dwa, Far Cry'a czy Dooma trzy. Jednak ani to, ani elementy rozwoju postaci, czyli bodaj jedyna mechanika, na którą słyszalne były na premierę narzekania, nie zmieniały faktu, że San Andreas jawiło się w swoim czasie jako gra wielka i z wszech miar wspaniała. A w ciągu zaledwie paru lat stała się też pozycją absolutnie kultową i do dziś nie brakuje graczy, którzy uważają ją za tę najlepszą część całej serii. Ale jako się rzekło, dokładnie w tym samym czasie co San Andreas, premierę miało jeszcze jedno G T A. Tego samego dnia co San Andreas ukazało się bowiem G T A Advance na Game Boy Advance. Pierwsze przenośne G T A ukazało się jeszcze na Game Boya Color w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i był to po prostu port pierwszego G T A. Niesamowicie wierny i pod wieloma względami imponujący, zważywszy na fakt, że udało się go zmieścić na malutkim Game Boyu, choć niestety nie oznaczało to, że była to dobra gra. Bo niestety wiało z niej nudą, głównie ze względu na fatalne sterowanie oraz niemal zupełnie wymarłe miasto, w którym samochodów było tyle, co kot napłakał. W grze o kradzieży aut. Rok później ukazał się port części drugiej, który jednak cierpiał w większości na te same bolączki. A w każdym razie był tak samo nijaki, po prostu nudny, co być może nie powinno dziwić, skoro za oba porty odpowiadało to samo studio Tarantula, dziś znane jako Rockstar Lincoln. Game Boy Advance, który ukazał się w dwa tysiące pierwszym roku, był jednak maszynką znacznie potężniejszą niż leciwy Game Boy Color, widocznie już przestarzały w dniu swojej premiery w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Była to konsolka wręcz imponująco potężna jak na swoje czasy, na którą ukazało się dziesiątki wspaniałych i nierzadko świetnie wyglądających nawet dzisiaj gier. Kiedy więc po raz pierwszy zapowiedziany został port G T A trzy na Game Boy Advance, który na dodatek tworzony miał być przez studio odpowiedzialne za ciepło przyjętego drivera na Game Boya Color, pojawił się promyk nadziei, że tym razem kieszonkowe G T A będzie dobrą grą.
Zanim jednak gracze mogli się o tym przekonać, miało miejsce parę trudności. Przede wszystkim pracujące nad grą budzące nadzieję studio Crowfish Interactive upadło. Rockstar pozostał więc z rozgrzebanym projektem, który jednak stosunkowo szybko udało się przekazać innemu zespołowi. Szczęśliwie także mającym w portfolio sporo udanych gier, zarówno na Game Boya Color, jak i Advance. Zawirowania te doprowadziły jednak do znacznego opóźnienia premiery i być może właśnie dlatego pojawił się pomysł, żeby nowe przenośne G T A ukazało się tego samego dnia co San Andreas. Być może uznano, że nastąpi efekt synergii i na fali popularności wyczekiwanego przez wszystkich San Andreas lepiej sprzeda się także wydanie kieszonkowe. Może i G T A Advance nie wyciskało z Game Boya Advance siódmych potów i nie miało startu do najpiękniejszych gier na tę platformę, ale i tak potrafiło robić wrażenie, zwłaszcza tuż po uruchomieniu. Oczywiście znowu ze względu na skalę, bo na małej konsolce udało się zmieścić olbrzymie, w pełni otwarte Liberty City, ale także dlatego, że tym razem miasto nie było już kompletnie płaskie. To znaczy, no było dwa D, ale dzięki paru sprytnym sztuczkom budynki wyglądały jak przestrzenne bryły, dokładnie jak w dwóch pierwszych częściach G T A. Ba, na niektórych polach Advance wyglądało nawet lepiej, bo choćby samochody nie były po prostu jednym płaskim sprite'em, a kilkoma, więc na przykład podczas brania zakrętów wydawało się, jakby wychylały się nieznacznie na boki. W końcu na małym ekraniku cały czas naprawdę dużo się działo. Ulice pełne były samochodów, a na chodnikach cały czas krzątali się liczni przechodnie. Samo Liberty City miało z grubsza ten sam układ co w G T A trzy, ale rzecz jasna inna platforma i zmiana perspektywy wymusiła liczne zmiany. Siatka ulic uległa więc zupełnemu skwadratyzowaniu, ale na pocieszenie została też zauważalnie zagęszczona. Do tego stopnia, że kieszonkowe Liberty City sprawiało wrażenie niemal trzy razy większego niż w trójce. Miłym zaskoczeniem był też fakt, że miasto miało szczątkową głębię i zdarzały się na przykład przejścia pod ziemią, a wówczas postać gracza stawała się półprzeźroczysta. W sensie, żeby było ją widać. Ten ogrom i zaskakujący czasem przepych miały jednak swoją cenę. Gra działała otóż na krawędzi komfortu, bo przez ograniczoną liczbę klatek dojmujące było poczucie, że cała akcja dzieje się w nieznacznie zwolnionym tempie. Choć na dłuższą metę męczące, zwłaszcza dziś, po latach, gdy dawno przywykliśmy do płynności, miało to też jednak i pewne pozytywne skutki. Otóż ułatwiało to momentami ogarnięcie, co dzieje się na ekranie, zwłaszcza podczas jazdy na pełnym gazie. Bo z oczywistych względów na Game Boyu jeszcze bardziej odczuwalny był problem znany już z pierwszego G T A, a dotyczący trudności w sterowaniu samochodem, tak by co chwilę do czegoś nie dobijać. Bo przecież nasz zasięg widzenia wynosił do parunastu metrów nawet przy maksymalnym oddaleniu kamery. A czasem było to nawet jeszcze mniej, gdy zamiast w lewo lub w prawo jechało się w górę lub w dół. Bo przecież panoramiczny ekranik jest szerszy niż wyższy. Na szczęście twórcy byli tego świadomi i uwzględnili to w modelu jazdy, pozwalając za pomocą hamulca ręcznego zawrócić niemal w miejscu, niezależnie od prędkości. Co może brzmi tak sobie, ale w akcji sprawdzało się nieźle. Było całkiem fajne, a przede wszystkim pozwalało ograniczyć nieco liczbę stłuczek. Nieco, acz te nadal zdarzały się nagminnie, a że auta dziwnie się od siebie odbijały, potrafiło to być męczące. Na plus, że w grze znalazło się niemal trzydzieści pojazdów. Gorzej, że niestety większość z nich prowadziła się podobnie i ewentualnie niektóre były szybsze, a inne wolniejsze.
Choć ustalmy, nie można zbyt wielu oczekiwać od fizyki samochodów w gierce na Game Boy Advance. Doświadczenie z prowadzenia samochodów było więc co najwyżej przeciętne, ale i tak lepsze niż to, co działo się podczas łażenia na piechotę, czyli głównie walki. Chaotycznej, momentami męczącej, ale przede wszystkim nie budzącej większych emocji. No właśnie, choć w G T A Advance było niby to wszystko, co powinno być w G T A, czyli duże miasto, pościgi, trochę sekretów czy klasyczne zadymy, to co najważniejsze, czyli nadające temu wszystkiemu głębszy sens misje, było do bólu nienatchnione. W większości polegające na tym samym, czyli dojechaniu z punktu A do punktu B, pobicia kogoś, wzięcia stamtąd czegoś i ucieczce do kryjówki. Czasem w innej kolejności, a czasem z jakimś twistem. Czyli niby standard serii Rockstara, ale być może dlatego, jak przeciętny był każdy element Advance, całość była po prostu usypiająca. Serio, to jeden z tych nielicznych G T A, w które grając nie czułem prawie nic. Także ze względu na fabułę. Pierwotne założenie, by G T A Advance było portem trójki, uległo z czasem zmianie, być może ze względu na innego dewelopera, i ostatecznie gra stała się prequelem części trzeciej, co oznaczało zupełnie nową historię, ale nie żeby miało to jakieś szczególne znaczenie. Bo podobnie jak w przypadku trójki i niezbyt porywającej historii Claude'a, także fabuła G T A Advance nie należała do najciekawszych. To nie tak, że była z gruntu zła, bo niby były tu jakieś zwroty akcji i nie brakowało smaczków dla fanów poprzednich części, ale osobiście nie byłem w stanie się w historię Mike'a zaangażować. Ktoś powiedziałby, że to wina faktu, że zabrakło tu tego, co stanowi o magii G T A, czyli świetnie napisanych i zagranych przerywników filmowych, ale w Chinatown Wars też ich nie było, a jednak tam historia wciągała mnie od pierwszych chwil. I dialogi były dobre i po prostu czuło się emocje. Tak, grając w G T A Advance dzisiaj trudno jest czerpać z tego tytułu większą frajdę i traktować go inaczej niż historyczną ciekawostkę. Bo każdy element gry sprawia wrażenie w najlepszym wypadku wykonanego znośnie, a całość boleśnie się postarzała i drastycznie odstaje od współczesnych standardów. Jednak nawet w dwa tysiące czwartym roku gra nie budziła przesadnego entuzjazmu. Jasne, przyjęta była znacznie cieplej niż boleśnie nudne G T A na Game Boya Color, ale nawet technicznie nie robiła aż tak wielkiego wrażenia, jak może się dziś wydawać. Game Boy Advance był już w owym czasie na rynku obecny od trzech lat, a na konsolkę ukazało się wiele znacznie bardziej imponujących produkcji. Że wspomnę tylko wydanego dwa lata wcześniej Drivera, który pozwalał przemierzać miasto w pseudo trzy D. G T A Advance zebrało więc przeciętne noty od krytyków, a fakt, że Rockstar nigdy nie pochwalił się liczbą sprzedanych egzemplarzy, pozwala domniemać, że nie było też wielkim rynkowym hitem. Jednak czy faktycznie była to najgorzej sprzedająca się część w historii serii, jak podają niektórzy, trudno powiedzieć, bo brakuje jakichkolwiek wiarygodnych źródeł, które mogłyby potwierdzić tę rewelację. Jednego jestem jednak pewien. Dziś do G T A Advance wracać nie warto, jeżeli nie jest się akurat wielkim entuzjastą retro ciekawostek. Niby nie jest to gra z gruntu zła lub popsuta, ale jak na to, jak na wielu polach dokonała wielkiego postępu względem poprzednich, kieszonkowych części G T A, w przeciwny sposób pod jednym względem niemal zupełnie się od nich nie różni. Nadal otóż niesamowicie wieje z niej nudą i w związku z tym nic a nic nie dziwi mnie, że przez lata została niemal zupełnie zapomniana. No i to nie tak, że nie ma faktycznie świetnych czy wręcz wybitnych przenośnych części G T A. Także stworzonych z myślą o konsoli Nintendo i oczywiście, że mam tu na myśli Chinatown Wars.
A więc grę, która zachwyca i bawi nawet dziś, ale to już materiał na inną opowieść. No właśnie, jeżeli chcecie zobaczyć filmy o innych przenośnych częściach G T A, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, a będę wiedział, żeby podjąć ten temat jak najszybciej. Napiszcie też, co wy myślicie o G T A Advance, no i cóż, trzymajcie się!